Na pewno słyszałeś, że wystarczy poznać 1000 najczęściej używanych słów w języku angielskim, żeby się porozumieć. Totalna bzdura. Chcesz mówić po angielsku swobodnie, bez stresu, że zapomnisz słówko i bez zastanawiania się, jakiego czasu użyć? Może miałeś już tak, że uczyłeś się angielskiego w szkole, wkuwałeś słówka, gramatykę, a jednak nadal nie czujesz się swobodnie podczas rozmowy po angielsku. Boisz się mówić i nie wiesz, jak używać czasu w praktyce i zdarza się, że nie rozumiesz, co ktoś mówi? W tym wideo odkryjesz, jak uczą się poligloci i dlaczego Ty też możesz nauczyć się mówić swobodnie po angielsku tylko w 3 miesiące, poświęcając zaledwie 15-20 minut dziennie na naukę. Jeśli planujesz wyjazd na wakacje za granicę i chcesz w końcu zacząć rozmawiać i załatwiać różne sprawy bez stresu, to jesteś we właściwym miejscu. Być może myślisz, że jestem trenerem angielskiego z wieloletnim doświadczeniem, więc mam talent do języków albo urodziłam się jako native speaker. No nie zupełnie. Byłam kiedyś w tym miejscu, co Ty teraz. Nauczyłam się mówić płynnie po angielsku, mieszkając w Polsce. Rozmowy w podróży sprawiają mi przyjemność i przede wszystkim jestem samodzielna, potrafię załatwić każdą sprawę. Co więcej, zdobyłam prestiżowy certyfikat językowy na poziomie zaawansowanym, wydany przez University of Cambridge. To pozwoliło mi zwiększyć zarobki i pracować w międzynarodowych zespołach przy dużych projektach w korporacjach. Ale to nie była łatwa i szybka droga. Pamiętam swoją największą wpadkę językową, kiedy prawie spaliłam się ze wstydu. Będąc w gimnazjum, pojechałam na tygodniową wymianę językową do Niemiec, ale mój niemiecki był wtedy bardzo słaby, więc starałam się mówić po angielsku. Chodząc po sklepach z moją niemiecką koleżanką, zauważyłam, że wyglądała na znudzoną, więc zapytałam ją, czy jest znudzona, a przynajmniej tak mi się wydawało. Powiedziała z dystansem, że nie, a ja odpowiedziałam, myślę, że tak. Dopiero jak zobaczyłam jej minę, to zorientowałam się, że tak naprawdę zapytałam, czy jest nudna. Możesz sobie wyobrazić, jak bardzo było mi głupio. Oczywiście zaczęłam się śmiać i ją przeprosiłam, ale od tamtej pory doskonale zapamiętałam różnicę pomiędzy bored a boring. I wiesz co? Kiedyś też bałam się mówić po angielsku, obawiałam się, że popełnię błąd. Nie wiedziałam, jak się uczyć skutecznie, nie czułam się pewnie mówiąc po angielsku. Zdarzało mi się zapominać słowa i czułam blokadę. Nawet mimo dobrych ocen w szkole nie byłam pewna, jak używać tych wszystkich czasów w praktyce. Zobacz, po tej wpadce mogłam się totalnie zablokować, ale właśnie wtedy zdecydowałam, że muszę nauczyć się mówić poprawnie i swobodnie po angielsku. Po prostu chciałam czerpać radość z wyjazdów, z podróżowania, z poznawania nowych ludzi i wiedziałam, że znajomość języka angielskiego daje ogromne możliwości. Nie myliłam się. Najpierw zaczęłam uczyć się najczęściej używanych słów i zwrotów. Skrupulatnie je zapisywałam, tworzyłam fiszki.
Oglądałam filmy po angielsku z angielskimi napisami, uczyłam się z piosenek, czytałam artykuły na interesujące mnie tematy, robiłam też dużo ćwiczeń dotyczących gramatyki. Zauważyłam, że sporo rozumiem, jak ktoś mówi po angielsku lub jak coś czytam. Problem był taki, że nadal jak miałam coś powiedzieć, to nie byłam pewna, jak poprawnie ułożyć całe zdanie. Znajomość struktur gramatycznych i wielu pojedynczych słów nie była wystarczająca. To, że wystarczy znać 1000 najczęściej używanych słów, jest jednym wielkim kłamstwem. Tak samo jak oglądanie filmów po angielsku. Czy zastanawiałeś się kiedyś, dlaczego w wieku 5 lat opanowałeś bez wysiłku jeden z najtrudniejszych języków świata, jakim jest język polski, a języka angielskiego uczysz się od wielu lat i nadal nie potrafisz przeprowadzić swobodnie rozmowy? Wiesz, co zrobiłam? Zaczęłam uczyć się całych zdań, a nie tylko pojedynczych słów. Te zdania powtarzałam na głos. Nagrywałam się czytając po angielsku, odsłuchiwałam i wyłapywałam swoje własne błędy. Zaczęłam edukować się, jak działa nasz mózg, żeby uczyć się szybciej i bardziej efektywnie. Ucząc się gramatyki, również tłumaczyłam i wypowiadałam całe zdania. To sprawiło, że zaczęłam mówić płynnie. Moi znajomi od zawsze powtarzali, że dobrze tłumaczę, więc moje notatki i wiedzę zaczęłam przekazywać innym. I tak od ponad 7 lat uczę moich kursantów mówić swobodnie po angielsku. I największą satysfakcję mam, gdy realizują swój cel. Pomogłam wielu osobom przełamać barierę językową oraz zwiększyć pewność siebie. Po wielu latach pracy wiem, że nie ma osób bez talentu do nauki języka. Są tylko takie, które do tej pory uczyły się w niewłaściwy sposób. Dlatego bardzo się cieszę, że tu jesteś. Wiem, że chcesz mówić płynnie i również myśleć po angielsku. Po przerobieniu tego e-booka będziesz rozmawiać swobodnie i cieszyć się wyjazdem. A dołączone do niego nagrania dialogów i zwrotów, które będziesz wypowiadać, sprawią, że będziesz mówić poprawnie i bez żadnych wątpliwości. Zadbałam też o to, żeby e-book był miły dla oka, a dodatkowo przygotowałam dla Ciebie zestawy fiszek w darmowej aplikacji, tak żeby nauka była bardziej efektywna. Gwarantuję Ci, że poświęcając tylko 15 minut dziennie, za 3 miesiące osiągniesz umiejętność swobodnego rozmawiania na wakacjach i w podróży. Zobacz na tej stronie opinie osób, które już przerobiły e-booka i nie czekaj dłużej. Zdobądź swojego e-booka i daj sobie szansę. To jest inwestycja w Twój rozwój.